All I wanna do is party with you. Hey, bottoms up, here we go again. Bottoms up, here we go again. Bottoms up, here we go.
O, ale ciężkie warunki spacerowe. Jak żyć? Dzień dobry moi najmilsi, witam was w nowym vlogu, witam was w lesie, do którego przyszliśmy, mimo że mam niedosuszone włosy, ale jak widać po oczach, a tutaj ciężko pewne rzeczy ukryć. <laughs> Jestem troszkę wczorajsza i walczę z takim nie najlepszym samopoczuciem, ale jest coraz lepiej. Także pewne zabiegi, które od rana zaimplementowałam, wykonałam, sprawiły, że czuję się dużo lepiej i że w ogóle miałam energię, żeby ruszyć się z domu. Dzisiaj zapowiada się spokojny, sympatyczny dzień, ponieważ jest weekend. Mimo tego mam troszeczkę pracy, muszę pojechać do jednej firmy i zrobić coś, czego nie zdążyłam zrobić wczoraj. No ale słuchajcie, tak to bywa czasami, nie jest to jakaś dla mnie jakiś powód straszny do ubolewania. Gorszy jest kolor szminki, której użyłam przed wyjściem. Miałam ochotę na coś nawilżającego. A dobra, najpierw skończę myśl. Popracować trzeba troszkę, a potem odpoczynek już będzie tylko. A jeżeli chodzi o szminkę, miałam ochotę na coś takiego, czego dawno nie używałam, co mi mocno usta nawilży i wynalazłam w mojej toaletce pomadkę e, Clinique Chubby Stick e, w kolorze Rose coś tam. Ale ona, nie wiem, nie podoba mi się, ona nie jest fajna, więc potrzebuję czerwonych ust. I możliwe, że użyję tej pomadki, której używam od trzech dni bez przerwy, czerwonej Smashboxa Thrill Seeker. Dawka gdańska na dziś dla gdańskoholików. <laughs>
Life's a blur when I'm with you. So intoxicating every time you come through. You knock me out, fingers numb when I feel you. Heartbeat racing every time I get near you. You knock me out. <laughs> You knock me out.
Co jest lepsze na kaca? Zupa Tomka pikantna z krewetkami czy żurek dla tradycjonalistów? Piszcie na dole.
<laughs> Gets better over time, better than I even think, just like you're a fine wine.
Jesteśmy świeżo po projekcji filmu Planeta Singli trzy. Ja jako fanka tej serii, bo uważam, że te komedie są naprawdę bardzo udane. Wyszłam z kina zadowolona. Luisek, ty też chcesz opowiedzieć, ale ty nie oglądałeś. <laughs> Przepraszam was za te Yy, komplikacje. W każdym razie ktoś tu ma parcie na szkło. W każdym razie trzecia część toczy się w innym anturażu, bowiem przenosimy się na przepiękną polską, mazurską wieś, na której to ma odbyć się wesele pary bohaterów Ani i Tomka, bardzo różnych osobowości charyzmatycznych. Jak oglądaliście poprzednie części, to wiecie, jak burzliwy e, mieli związek. I ta trzecia część jest troszeczkę inna niż poprzednia, ale wciąż e, jakby no kontynuuje losy bohaterów, także nie jest jakoś oderwana. I przyznam wam, że jest to bardziej, tak jak gatunek nazywa się komedia romantyczna, to bardziej jest romantyczna niż, niż jest komedią. Oczywiście można się pośmiać, ale dużo też jest wzruszeń, kilka prawd o e, relacjach rodzinnych, e, o związkach, kilka aspektów, które zostawiają widza z przemyśleniami, a samo wesele jest nagrane w sposób przezabawny, nie jakiś taki przesadnie tandetny, powiedziałabym, aczkolwiek spodziewałam się większego hardkoru. Myślałam, że będzie jeszcze więcej scen w klimacie Kac Vegas, bo tak też... <laughs> Louis! Trailer też tak troszeczkę mnie naprowadził na, na takie myślenie i takie nastawienie, ale generalnie byliśmy zadowoleni bardzo, że poszliśmy do kina. To jest, myślę, fajna propozycja, żeby wybrać się do, wa- do walentynek, do kina na walentynki, bo mężczyźni też znajdą coś dla siebie, nie będą tak strasznie znudzeni. Także jak dla mnie w skali od jeden do dziesięciu ta sympatyczna komedia to taka siódemeczka. Druga część mi się jednak mimo wszystko bardziej podobała, a tutaj scena, kiedy Karolak gada z dębem. <laughs> Tak, z dębem. I to nie jest monolog, bo dąb mu odpowiada, oczywiście sercem, ale jak pójdziecie, to zobaczycie, o co mi chodzi. Naprawdę była tak śmieszna. Boguś Linda w tej roli tak średnio mi się podobał, no ale to moje subiektywne odczucia w sumie, tak jak wszystko, co teraz mówię. Tak, Luisku? Tak. On jest taki tutaj ważny. On jest taki ważny, bo nie zabrali go do kina. Nie zabrali pieska do kina. Tak, nie zabrali. I on teraz musi sobie odbić. Ojejku. W każdym razie dla mnie to jest całkiem dobre kino i fajnie, że tak dobry poziom jest utrzymywany w kolejnych częściach właśnie tej komedii. Luisek. No co, mój kochany. Więc czekam na kolejne części. Tak, Luisek, a ty?
Nie, bo znowu zostanę sam w domu, jak pójdziecie do kina. <laughs> Plan na dzisiejszy wieczór to kot i Netflix. Troszkę inaczej niż wczoraj, ale trzeba się zregenerować i odpocząć. Ja nie jestem żadną e, imprezowiczką, żadna ze mnie imprezowiczka, tak powinnam powiedzieć, ale ostatnio zdarzyło się kilka takich okazji właśnie do wyjść. No i skorzystaliśmy i powiem wam, że imprezowanie po trzydziestym roku życia jest ciężkie, naprawdę. Ale jak można, to trzeba wychodzić do ludzi, trzeba się bawić. E, aczkolwiek regeneracja po zarwanej nocy wskazana i to pewnie dwa dni potrwa. Moi mili, fajnie, że ze mną znowu byliście i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!
You over everything, you over everything, everything. Gets better over time, better.